Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. Witamy w Dniu Dziecka. I z okazji Dnia Dziecka yy, chcieliśmy waszym dzieciom dedykować taką terapeutyczną bajeczkę. Całkiem niedaleko stąd, w samym środku lasu, w dziupli zbudowanej na starym dębie, państwo dzięciołowie czekali na wyklucie się z jaj swoich pociech. Był już maj, słonko przyświecało gorącymi promykami, drobny wietrzyk smagał delikatne listki dębu, a z dziupli państwa dzięciołów rozpościerał się wspaniały widok na płynącą nieopodal rzeczkę. To już teraz, zaświergotała radośnie pani dzięciołowa. Nasze maleństwa wykluwają się z jaj. Chwilę po tym skorupki jaj zaczęły pękać. Oczom dumnych rodziców ukazały się trzy prawie nieopierzone łebki ich maleństw. Szeroko otwarte żółte dzióbki młodych dzięciołków prawie od razu domagały się jedzenia. Czas szybko płynął. Szczęśliwi rodzice ledwie nadążali szukać pożywienia, by zaspokoić głód swoich dzieci. Dorastające ciało młodych dzięciołków obrosło w pięknie ubarwione czarno-białe piórka, dwie samiczki z białym czołem i czarną czapeczką oraz jeden samczyk, którego od sióstr różniła czerwona czapeczka i czerwony nalot na białym czułku. Dzięciołki robiły się coraz większe i większe, szeroko rozpościerały skrzydełka, by ćwiczyć przed pierwszym lotem. Tylko Kornelek, młody samczyk, nie dawał rady szeroko rozpościerać skrzydełek. Jedno skrzydełko było jakby inne, nie do końca wykształcone. Uuu. Taki się urodziłeś, mówiła mama. Cały czas wierzyłam, że skrzydełko urośnie, ale tak się nie stało. Będziesz musiał nauczyć się żyć z ograniczeniami, bo nigdy nie będziesz latał tak jak inne ptaki, powiedział tata. Kochamy cię takim, jakim jesteś, synku. Wspólnie poradzimy sobie z trudnościami. Gdy jego siostry wesoło sfruwały z gałęzi, przeskakując sprawnie z drzewa na drzewo, młody Kornelek spacerował smutno po gałęzi rodzimego dębu i obserwował świat. Zazdrościł siostrom, że nie może tak jak one wznieść się nad konary drzew i podziwiać las z nieba. W głowie miotały mu się myśli, że jest gorszy od innych dzięciołków, że nigdy rodzice nie będą z niego dumni. Siostry popisywały się przed bratem, robiąc piruety w powietrzu, krzyczały: Kornelku, dołącz do nas! Kochamy cię bardzo, Kornelku!
Mama pocieszała jednocześnie ganiąc siostry. Zawsze możesz na nas liczyć. Jesteśmy w pobliżu, dopilnujemy, by nie stało ci się nic złego. Kornelek dorastał, czując troskę rodziców i ich wsparcie. Ale marzył o jednych, by mieć przyjaciół i być potrzebnym innym. Z czasem nauczył się, jak inne dzięcioły, szukać larw korników pod korami drzew. Z pomocą któregoś z rodziców przeskakiwał na sąsiednie drzewa i stukając głośno w kory drzew wyciągał lepkim języczkiem spod nich szkodliwe owady. Wydobywanie larw korników tak mu się spodobało, że była to jedna z jego ulubionych czynności i przy tym bardzo pożyteczna. Bo tak znakomitych lekarzy drzew jak dzięcioły nie ma wśród innych ptaków. Wyciągając owady z drzewa, chronił drzewa przed zniszczeniem, a jednocześnie robił zapasy pożywienia dla całej rodziny. Kornelek miał znakomity widok z drzewa na to, co dzieje się na ziemi. Trudniej było mu zauważyć to, co nad nim, bowiem rozpostarte gałęzie dębu zasłaniały mu widnokrąg. Niejednokrotnie nieumiejętność lotu okazała się dla niego bardzo niebezpieczna. Tak było, gdy pomiędzy gałęzie drzewa wbił się szukający pożywienia drapieżny jastrząb. Tylko refleks taty uchronił go przed zagładą. Szybko uprzedził Kornelka o szybującym w przestworzach ptaku, dzięki czemu ten na chwilę przed atakiem zbira zdążył ukryć się w dziupli. Kornelek miał dużo czasu na obserwację tego, co dzieje się pod nim. A że miał bardzo dobre serduszko, potrafił wyobrazić sobie, co mogą czuć inne zwierzątka. Pewnego jesiennego dnia, widząc głodne młode dziki z mamą lochą, przeszukujące ryjkami ściółkę w poszukiwaniu pożywienia, bez namysłu zaczął mocno stukać w gałęzie dębu i strącać na ziemię orzechy dębu, czyli żołędzie. Wszystko to nie po to, by odstraszyć groźne dziki, lecz po to, aby je nakarmić. Ze swojego gniazda niejednokrotnie podglądał także kunę leśną, która powiła potomstwo na sąsiednim drzewie w starej dziupli po wiewiórce. Mimo że rodzice ostrzegali go przed zagrożeniem ze strony tego drapieżnika, Kornelek radził sobie jak umiał najlepiej. Straszył drapieżcę głośno bębniąc w drzewo, nie pozwalał mu się zbliżyć do gniazda. Którejś nocy, gdy kuna wyszła, by znaleźć pokarm dla swoich młodych, zauważyła lisa zbliżającego się do jej dziupli. Kornelek szybko wyczuł zagrożenie dla młodych kun i długo nie myśląc zaczął rzucać w stronę lisa żołędziami, a narobił przy tym tyle hałasu, że matka młodych błyskawicznie przybiegła na ratunek swoich pociech.
Opowieść o bohaterskim Kornelku szybko obiegła cały las. Zwierzęta nawzajem przekazywały sobie informacje o odważnych i pełnych empatii czynach niepełnosprawnego dzięciołka z czerwoną czapeczką. Coraz częściej odwiedzały go inne zwierzęta, szukając sposobności do wspólnej zabawy. Wiewiórki, zajączki, jeżyki, a nawet kuny i dziki prześcigały się w kolejce o uwagę i radosną zabawę z Kornelkiem. Odtąd otoczony przyjaciółmi dzięciołek z, niepeł- z niesprawnym skrzydełkiem pędził swój żywot w lesie na dębie w otoczeniu oddanych przyjaciół, czując, że jest potrzebny i bezpieczny. Zrozumiał, że inny nie oznacza gorszy, mniej wartościowy. Ktoś inny to ktoś wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju. Podobnie jak sprawne zwierzęta mające marzenia i prawa do zabawy, odpoczynku, bezpieczeństwa, miłości i uznania. Autor Lidia Grobelna. Moje drogie dzieci, w tym szczególnym dniu dla was wszystkich dużo, dużo miłości, dużo radości, dużo zabawy, dużo powodów do zadowolenia, do uśmiechu, do radości, fajnych kolegów,
Jesteście wspaniali i jedyni w swoim rodzaju.
pięknego dnia dziecka. Dla rodziców też, bo wy też jesteście dziećmi.